Czy toner nakładamy na suche włosy, czy na mokre?
Ten można na suche albo na mokre. Nie ma różnicy.
A jak nakładasz na suche, to co się dzieje z tonerem? Co się dzieje z pigmentem? Bardziej go odkładasz, czy mniej go odkładasz?
Bardziej.
A w tym przypadku potrzebujesz bardziej go odłożyć?
Mniej.
Myślimy!
No ja już jestem zła.
Proszę wytłumacz mi, dlaczego jesteś zła.
Co się dzieje?
Nic.
Hmm? Czemu cię emocje puściły?
Michał, czemu płaczesz? Wytłumacz mi tylko, czemu płaczesz.
Puściły emocje.
Mogę ci powycierać łezki? No zbieram, wiesz? Zbieram z wszystkich odcinków, bo chcę sobie butelkę taką półlitrową zrobić. Wiesz? Bo płaczecie po prostu bez powodu. My nie winimy cię za nic, my tylko sprawdzamy twój poziom wiedzy, bo chcemy wiedzieć, w jaki sposób jutro przygotować dla ciebie inny rodzaj szkolenia i dla twojej koleżanki inny rodzaj szkolenia.
Oczywiście.
Możemy wracać.
Wracaj.
Noc nas zastała, a klient nadal w fotelu. Widać jednak światełko w tym długim tunelu. Zostało już tylko suszenie. Tomek właśnie ćwiczy spanie z otwartymi oczami.
Czy jesteś zadowolona z tego, co zrobiłaś?
Nie do końca. Znaczy nie jest.
Wiesz, co mnie bo tak muszę, przepraszam, bo muszę tak powiedzieć, że jak coś jest do dupy, to wy tego bronicie za wszelką cenę.
No, słucham. Mhm.
A jak jest już coś zrobione dobrze, to ty jeszcze znajdziesz sobie tutaj odrościk do tego, żeby jeszcze był chłodniejszy troszeczkę.
No tak.
Tu. Tu. Jak się czujesz, patrząc na siebie w tym kolorze włosów?
Jest o wiele lepiej, zdecydowanie lepiej.